Cześć i cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na kanale Gostek od Komiksów. Marcin Smugły. No i w końcu doczekaliśmy się. Tak, tak moi drodzy, czas na Tytanów, nową super drużynę, która zbawi nasz świat od wszelkiego zła. Moi drodzy, Uniwersum D C, bieżące historie i tom pierwszy Świat Bestii, pisany przez dobrze znanego nam Toma Taylora, który w świecie D C już pokazał, że potrafi pisać świetne komiksy i tutaj odsyłam was do serii Nightwing, pierwszy tom, mm, fajny, fajny, jeszcze Bruno Redondo przepięknie, przepięknie wprowadza różne e, ciekawe pomysły graficzne i pytanie, czy Tytani będą tak dobre jak pierwszy tom Nightwinga, czy wyjdzie średnio jak trzeci tom? O tym będę mówił później w wrażeniach, ale na samym początku e, kwestia, co warto wiedzieć przed, co warto przeczytać przed lekturą tego komiksu. Moi drodzy, jeżeli jesteście nowym, świeżym czytelnikiem, to myślę, że Tytani są dobrym punktem wejścia, jeżeli interesuje Was komiks o super drużynie. Warto wiedzieć o dwóch ważnych kwestiach związanych z bieżącymi wydarzeniami ze świata D C. Pierwsze to, że po mrocznym kryzysie na nieskończonych ziemiach Liga stwierdziła, że mówimy pas, oddajemy pałeczkę Nightwingowi, Dickowi Graysonowi, który ma zebrać nową superdrużynę. No i padło na Tytanów, bo tak się akurat złożyło, że Dick Grayson jeszcze jak był pomocnikiem Batmana, czyli Robinem, założył z innymi młodocianymi bohaterami drużynę Teen Titans, czyli młodociani Tytani, no ale wiecie, nikt nie jest młodym przez wieczność, bohaterowie dorastają, no i teraz mam do czynienia z dorosłymi, dojrzałymi bohaterami, którzy tworzą Tytanów, którzy to tworzą Tytanów. No i właśnie mm, druga sprawa, o której bardzo, której myślę, że warto wiedzieć, jest to pokłosie wydarzeń z Batman Wojny Cieni, komiks, który tak naprawdę poprzedza wydarzenia z Mrocznego Kryzysu w Nieskończonych Ziemiach, gdzie bestia podczas ataku na wieżę Tytanów no, dostaje strzał w głowę i można powiedzieć, że chłopak sobie średnio z tym radzi, ale spokojnie, ten wątek jest tutaj dalej pociągnięty, według mnie bardzo fajny, który ma nas prowadzić do głównego wydarzenia, jakim jest właśnie Beast World, czyli świat bestii. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o fabułę, to komiks ten składa się z trzech części, można powiedzieć. Pierwsze to jest seria Tytani, zeszyty do jeden do pięć, potem wchodzimy w świat bestii, mamy tutaj dwa zeszyty, no i na samym końcu y, mamy Beast World Tour, czyli opowieści ze świata bestii, dwie historie, które mają nam opowiedzieć o, um, opowiedzieć o bohaterach z alternatywnych rzeczywistości, którzy pojawią się w świecie bestii. Dobrze, moi drodzy, zaczynamy od zeszytów jeden pięć i na początku dość poważna sprawa, bo dowiadujemy się, że Flash został postrzelony w klatkę piersiową. Jest to dość poważna sprawa, ponieważ wie, że zostało mu kilka sekund życia. Dlatego postanawia przenieść się w czasie i poinformować um, tytanów, superbohaterów, że ktoś zaczaił się na jego życie. Czyli mamy tutaj do czynienia z alternatywnymi wersjami Ziemi. To, co lubimy w superbohaterszczyźnie. No i tak, moi drodzy, przechodzimy do tytanów, którzy już tutaj widać, że działają, rozwiązują różne przypadki. I moi drodzy, na samym początku Tom Taylor postanowi nam przedstawić tą drużynę jako inną zbieraninę superbohaterów niż Liga Sprawiedliwości. Zajmują się innymi problemami, działają na całym świecie i jak to zostaje wielokrotnie podkreślone przez chociażby Nightwinga, on nie jest Batmanem, przez co on się nie będzie zachowywał jak typowy Batman. Także, moi drodzy, zaczynamy od małych takich ognisk zapalnych, które będą gasić tytani. Tutaj wybucha pożar, jest problem ekologiczny. Mamy nawiązanie do klasycznych przygód tych superbohaterów, powraca ich stary arcywróg, który stworzy na nowo pewien kult. Ehm, przy okazji, wiecie, tam jest P R, tam są wywiady, telewizja, tytani będą musieli się też z tym mierzyć, aż w końcu dochodzimy do bardzo dużego eventu, tak zwanego świata bestii, w którym przyjdzie olbrzymie, mocarne, starożytne, a starożytna siła z kosmosu, która będzie chciała podbić nasz świat. I tutaj główną rolę odegra bestia. Bestia, który, no można powiedzieć, że mm, po wydarzeniach z Wojny Cieni nie czuje się najlepiej, ale na szczęście jest Raven, która cały czas stoi przy boku tego bohatera, który, mm, która no jak gdyby jest dla niego wsparciem, jednocześnie taką osobą, dzięki której bestia może przejść pewną terapię, odzyskać z powrotem wewnętrzny spokój. Czy tak się rzeczywiście stanie? To już pozostawiam Wam do odkrycia. Na samym końcu dostajemy dwie historie, one są nazwane opowieści ze świata bestii, gdzie mamy dość dużo nawiązań do bieżących historii, bieżących wydarzeń z historii uniwersum D C, odwołania do koszmarów, odwołania do planety Łazarza, do innych serii superbohaterskich. No i to już takie są rzeczy, które bardziej bym polecił osobom, które śledzą całą bieżączkę wydawaną w Polsce. I to jest taka jak dla mnie zapowiedź pod tytułem okej, ci bohaterowie pojawią się i odegrają jakąś rolę w późniejszych zeszytach. Dlatego myślę, że tak, jeżeli jesteście nowym czytelnikiem, tutaj nawiążę do kwestii, co warto wiedzieć, co warto przeczytać przed. Jeżeli jesteście nowym czytelnikiem, to myślę, że te osiemdziesiąt pięć procent tego komiksu jak najbardziej nie będzie dla was problemem, żeby go przeczytać. Nie będziecie mieli tutaj problemu, żeby zrozumieć te wszystkie wydarzenia, tych wszystkich bohaterów. Przechodząc do wrażeń, mogę powiedzieć, że mam do czynienia z dobrze napisanym komiksem superbohaterskim. Nie jest on aż tak wybitny jak pierwszy tom Nightwinga, ponieważ zabrakło mi tutaj jakichś genialnych rysunków i rozwiązań e, graficznych, tak jak to miało miejsce w pierwszym tomie wspomnianej serii, gdzie Bruno Redondo potrafił nas pozytywnie zaskoczyć. Tutaj pod względem graficznym jest, powiedziałbym, ok, takie typowe superhero. E, natomiast Tom Taylor od samego początku postanawia budować nam napięcie. Mamy od takich małych problemów na ziemi, małych takich, wiecie, ognisk zapalnych, które tytani muszą gasić, po coraz większe, większe wydarzenia. Przy okazji e, podkreśla, że cały czas to jest inna superdrużyna niż Liga, co mi się podobało. Jeżeli chodzi o przedstawienie bohaterów, to główne skrzypce grają tutaj Raven i Bestia. Troszeczkę szkoda, że przez to inni tytani są zepchnięci na bok, ale ja rozumiem, tu nie mamy dużej ilości przestrzeni, tu nie mamy dużej ilości zeszytów, żeby skupić się tak naprawdę na każdym bohaterze. Przez to troszeczkę tracą, ale to jest dla mnie zrozumiałe. I powiem szczerze, że kiedy czytałem pierwsze pięć zeszytów Tytani, Tytanów, to powiedziałem, że tak było, no spoko, jest nieźle, jest nieźle, ale dla mnie całą kwintesencją, najlepszą rzeczą właśnie w tym tomie to jest event Beast World. I no nie czarujmy się, żeby dojść do Beast Worlda, trzeba rzeczywiście przeczytać te pierwsze pięć zeszytów Tytanów. Dla niektórych może to budowanie stawki będzie za szybkie. Dla mnie to było zrozumiane, ok, musimy po prostu e, upiec kilka pieczeni na jednym ogniu, przedstawić bohaterów, pokazać problem, no i zbudować to napięcie, wytłumaczyć, dlaczego bestia tak, a inaczej się zachował. Dlatego, dlatego jest okej, jest okej i to jest fajne. Powiem szczerze, że się troszeczkę bałem, ponieważ po dość takiej tendencji spadkowej, jeżeli chodzi o serię Nightwing, bałem się, że Tom Taylor nie będzie miał pomysłu. A tu się okazało, że tak naprawdę, tak jak przewidywałem, Nightwing w pewnym momencie musiał już pójść na odstawkę, ponieważ Tom musiał skupić się na nowej super drużynie, na kolejnym dobrym komiksie, który według mnie przyciągnie dużą ilość nowych fanów do współczesnego D C. Dlatego przechodząc do podsumowania, powiem szczerze, że powiało świeżością, powiało czymś fajnym i moi drodzy, mamy bardzo ważny event w świecie D C w postaci bestii, która dość dużo namiesza na tej ziemi. Jeżeli jesteście zaciekawieni, to chytajcie Tytanów. To jest kawał dobrego komiksu, w którym się odnajdziecie. No może poza ostatnimi dwoma historiami pobocznymi ze świata bestii, które mają dużo nawiązań do do innych wydarzeń czy serii, to uważam, że jest to komiks, do którego może przystąpić nowy czytelnik, w którym odnajdzie się osoba też śledząca bieżączkę, jeżeli chodzi o D C. Ym, może pewne wątki za szybko zostały potraktowane, ale według mnie zostało to na tyle dobrze wyważone, że Tom Taylor szybko prowadzi nas do najważniejszej historii, czyli do świata bestii, która będzie kontynuowana w kolejnych tomach. Póki co Tytani jawią się jako jedna z fajniejszych serii z bieżących um, opowieści, jeżeli chodzi o D C. I według mnie Tom Taylor dalej jest tym top, top, jeżeli chodzi o twórców D C. Według mnie Williamson, a Ram V czy Zdarsky no mogą się uczyć tak naprawdę od Toma Taylora pisać tak dobre historie superbohaterskie, choć no muszę przyznać, że na przykład Daredevil Zdarskiego to po prostu wszystkich zamiata, ale wiecie, to jest Marvel, także o tym będę kiedy indziej opowiadał. Jest nieźle i trzymam kciuki, żeby dalej było tak samo albo jeszcze lepiej. To tyle ode mnie, moi drodzy. Zapraszam Was na Facebooka Gostek od Komiksów, tam będę wrzucał informacje odnośnie innych zbliżających się e, historii. Trzymajcie się ciepło, e, spokojnej, jak jeszcze, bo pewnie będziecie to słuchać podczas majówki, więc spokojnej majówki, dużo słoneczka, e, smacznych potraw, <laughs> no bo jest wielkie święto grilla. No i nie przedłużam. Trzymajcie się ciepło, cześć.